Przed nami zakład produkcyjno-montażowy FUGO w Koninie. Czas wyjścia z pracy pierwszej zmiany. Nie wejdziemy więc za bramę, nie pokażemy kadrów z hal fabrycznych ani codziennego trudu kilkutysięcznej załogi. W filmie tym bowiem pragniemy przedstawić drugie oblicze zakładu, którego troska o warunki socjalne swych pracowników może być przykładem godnym naśladowania. Na wstępie kilka słów o transporcie osobowym. Większość pracowników FUGO korzysta z przewozów autobusowych. W każdy roboczy dzień podstawia się ponad 50 autokarów, które rozwożą pracowników do okolicznych miejscowości, zatrzymując się ponadto w wyznaczonych punktach miasta. Oto pierwszy problem rozwiązany pozytywnie z myślą o potrzebach licznej, młodej jeszcze załogi, która dzielnie się stara, aby przyrost naturalny w Koninie nie był niższy od średniej krajowej. Młodych obywateli przygarniają troskliwie 4 przedszkola zakładowe, w których może się pomieścić ponad 300 dzieci. Ponieważ, jak wiadomo, dzieci stale przybywa, zakład rozpoczął starania o rozpoczęcie budowy nowego przedszkola planowanego na 120 miejsc. W budynku Zespołu Szkół Zawodowych mieści się przyzakładowa zasadnicza szkoła zawodowa, która zapewnia stały dopływ wysoko kwalifikowanych fachowców do pracy w FUGO. Trzyletni okres nauczania prowadzony przez doświadczoną kadrę wykładowców rozszerza horyzonty umysłowe młodych ludzi również o przedmioty humanistyczne. Obserwujemy lekcję języka polskiego. Tematem jest życie Mickiewicza na obczyźnie. Na specjalnej mapie punkty świetlne ukazują miejsca pobytu wieszcza na emigracji.
W tej pracowni technicznej uczniowie zapoznają się z eksploatacją złoża w kopalni odkrywkowej węgla brunatnego. Wykład ten wiąże się ściśle z zajęciami praktycznymi, które młodzi ludzie odbywają w zakładzie. Tu natomiast mogą obejrzeć z bliska modele ciężkich maszyn górniczych, takich jak koparki i zwałowarki oraz produkowane przez FUGO przenośniki taśmowe. Nauka w szkolnych warsztatach ma na celu przygotowanie do samodzielnej pracy przyszłych ślusarzy, tokarzy, frezerów oraz operatorów maszyn i urządzeń odlewniczych. Po ukończeniu nauki FUGO przyjmuje absolwentów z otwartymi ramionami. Czas wolny od nauki większość młodych ludzi przeznacza na treningi sportowe, znajdując niejednokrotnie satysfakcję z osiągniętych wyników. Zakład w miarę możliwości uzupełnia dotacjami potrzeby klubów młodzieżowych oraz patronuje wielu imprezom sportowym o zasięgu wojewódzkim. W tym wieżowcu przy ulicy Dworcowej 7 znajduje się hotel dla pracowników FUGO. Zamieszkują w nim przeważnie młodzi ludzie, jeszcze kawalerowie lub panny, oraz po części pracownicy starsi przybyli również z dalszych okolic Konina. Dla wielu stał się on drugim domem, w którym znaleźli prawdziwych kolegów i przyjaciół. Kierownictwo hotelu, pragnąc wypełnić czas wolny pracowników, zorganizowało salę telewizyjną oraz salę gier. Warto jeszcze wspomnieć o bibliotece hotelowej, która cieszy się dużą frekwencją. Zgromadzono w niej kilka tysięcy tomów o różnorodnej tematyce. Wypożyczane książki wracają na półki nieuszkodzone i w przewidzianym terminie, co zdaniem pani bibliotekarki pozytywnie świadczy o poziomie hotelowych czytelników. W hotelu znajduje się ponad 90 umeblowanych pokoi wraz z kuchniami i łazienkami, które przydziela się pracownikom zatrudnionym w FUGO w przeważającej większości na stanowiskach robotniczych. W hotelu pracowniczym znajduje się klub seniora, stałe miejsce spotkań rencistów i emerytów. Zakład stale pamięta o swoich weteranach pracy i w miarę możliwości udziela im różnorodnej pomocy, organizuje imprezy kulturalne i wycieczki, a także indywidualne wczasy. Tych ludzi wielu, którzy po odejściu na zasłużony odpoczynek nadal podtrzymują żywe więzy z zakładem.
Znane powszechnie trudności w budownictwie mieszkaniowym nie ominęły również i Konina. Mieszkania wybudowane w latach 70. rozdzielono sprawiedliwie wśród najbardziej potrzebujących pracowników. Przydzielono wówczas ponad 1000 lokali. Jednakże już wkrótce okazało się, że kolejka po nowe własne M znacznie się wydłużyła. Wychodząc naprzeciw potrzebom mieszkaniowym załogi, powołano w Koninie międzyzakładową spółdzielnię mieszkaniową. Już wkrótce rozpocznie ona budowę osiedla Chorzeń 3. W budownictwie wielomieszkaniowym pracownicy FUGO uzyskają 300 mieszkań oraz 60 działek dla budownictwa indywidualnego. Gdy tylko rolnicy zbiorą plony z pól, wejdą na te tereny ekipy budowlane. Przenieśmy się teraz na osiedle Zamełki 3, na którym powstaje kolonia domków jednorodzinnych. Zakład przydzielił tu swoim pracownikom 38 działek oraz na osiedlu Wilków 2 30 działek. Poza indywidualnym kredytem udzielanym przez bank na materiały budowlane, zakład nadal wspiera wysiłki budujących się pracowników, udzielając chętnym znaczącej pożyczki spłacanej ratami miesięcznymi. Tak przedstawia się gotowe dzieło powstałe w ciągu 3 lat mozolnej pracy i wyrzeczeń całej rodziny. Właściciel domku pozwolił nam zwiedzić jego wnętrze, które wynosi 120 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Szczęśliwym posiadaczem jest wieloletni pracownik FUGO, pan Władysław Chmielewski. Można go spotkać w zakładzie na Wydziale W3, gdzie pracuje przy montażu konstrukcji stalowych. Zastaliśmy go w ogródku odpoczywającego po całodziennym trudzie w gronie rodziny. Na północ od Konina znajduje się malownicze jezioro Mikorzyńskie, które łączy się z Pojezierzem Ślesińskim. Przyroda zachowała tu swoje naturalne piękno. W przybrzeżnych szuwarach można dostrzec różne ptactwo wodne, a w czystej toni żyje wiele gatunków ryb. W okresie letnim jezioro użycza gościny sportowcom, żeglarzom i wędkarzom oraz licznym wczasowiczom. Nad tym malowniczym zakątkiem FUGO zbudowało swój ośrodek wypoczynkowy, który za chwilę zwiedzimy.
W trosce o najmłodszych obywateli FUGO organizuje w sezonie letnim kilka turnusów kolonijnych dla dzieci swych pracowników. W wygodnych domkach kempingowych mali wczasowicze tylko nocują, gdyż prawie cały dzień przebywają na otwartym powietrzu. Program zabaw i wycieczek realizowany przez grono wychowawców łączy w sobie szereg atrakcji z dydaktyką. Najprzyjemniejszym akcentem dnia jest, jak zwykle na koloniach, kąpiel w jeziorze pod czujnym okiem ratowników. Tak prezentuje się budynek hotelowy, w którym mieszkają wczasowicze. Niewielkim nakładem finansowym wyremontowano i wyposażono dawną baraniarnię, aby w okresie letnim służyła do wypoczynku. Zajrzyjmy dyskretnie do jednego z pokoi. Przed obiadem, dla nabrania apetytu, zajrzyjmy na chwilę do kuchni. W turnusie wczasowym wydaje ona 3 razy dziennie urozmaicone posiłki dzieciom z kolonii oraz dorosłym wczasowiczom. Wśród nich znajdują się również goście przybyli z zagranicy na podstawie bezdewizowych umów pomiędzy zakładami. Po smacznym obiedzie czekają na wczasowiczów atrakcyjne rozrywki. Posłuchajmy walca z uwertury Bella Vite w wykonaniu Orkiestry Górniczej.
Do szczególnej atrakcji należy przejażdżka statkiem. Z jego pokładu najlepiej widać wszystkie walory pięknego jeziora Miko. Gdyby płynąć stale w kierunku północnym, naturalna droga wodna poprowadzi nas przez jeziora Ślesińskie aż do Gopła i Kruszwicy, odległych od Konina około 50 kilometrów. Powróćmy jeszcze do ośrodka w Mikorzynie, aby obejrzeć zabytkowy pałacyk zbudowany na przełomie XIX i XX wieku. Odbudowano go w latach 80., zachowując pierwotną architekturę zewnętrzną. Na parterze znajduje się estetycznie urządzona kawiarnia oraz biblioteka i sala klubowa. Tak wygląda elewacja pałacyku od strony południowej. Po sezonie letnim, gdy już wyjadą wczasowicze, organizuje się tu różne kursy szkoleniowe i zjazdy. W sali na piętrze odbywają się zebrania organizacji społeczno-politycznych działających w FUGO. Przed nami ostatnia już atrakcja, wieczorek pożegnalny. Oczywiście z potańcówką.
Wspomnienia o pięknym jeziorze i gościnnym ośrodku na długo pozostaną w pamięci wczasowiczów. Z nowym zapasem sił i energii powrócą do swego zakładu pracy, który, jak mawiają, po prostu da się lubić.